PEGI 12.
Świat Simów właśnie stał się jeszcze bogatszy. Dodatek do The Sims 4 zatytułowany Witaj w pracy wprowadza do gry szereg nowych funkcjonalności, ścieżki kariery i umiejętności dla Simów. Graczy czekają nowe wyzwania związane z prowadzeniem własnego biznesu oraz karierami detektywa, naukowca i lekarza. Ale to tylko kropla w morzu uaktualnień, które do gry wprowadza dodatek Witaj w pracy. Oto szybki przegląd nowości, które znajdziecie w rozszerzeniu do The Sims 4. Dodatek Witaj w pracy, jak sama nazwa wskazuje, pozwala graczom odwiedzić sterowanych przez nich simów w ich miejscu pracy. Za każdym razem, gdy wasi podopieczni będą wybierać się na służbę w policji, dyżur w szpitalu czy do laboratorium, pojawi się okno wyboru dające możliwość przenieść się razem z simem do pracy i tam nim sterować. Każdy dzień w pracy to seria zadań do wykonania, których rodzaj uzależniony jest od wykonywanego zawodu. Jeśli jednak wolicie pozostać w domu i zaopiekować się resztą domowników, to też jest taka możliwość. Pamiętajcie jednak, kontrolować simów w godzinach pracy można tylko, jeśli podejmiecie jedną z trzech nowych ścieżek kariery: detektywa, doktora lub naukowca. Nowe ścieżki kariery dostępne w dodatku Witaj w pracy to zawody detektywa, naukowca oraz doktora. Pracując dla organów ścigania, wasi simowie zaczną od niezbyt wymagającej pracy na posterunku policji, ale w miarę awansowania na wyższe szczeble kariery przejdą do rozwiązywania zagadek kryminalnych. Będą mogli też przesłuchiwać świadków i podejrzanych, także wykorzystując technikę dobrego i złego gliny. Naukowcy większość czasu spędzą w laboratorium. Oczywiście do czasu, kiedy zdobędą możliwość podróżowania w kosmos i odkrywania świata Sixam. Naukowcy zajmą się także odkrywaniem kolejnych przełomów, tworzeniem szalonych wynalazków, jak na przykład ciągłobrotor, który nie robi nic poza obracaniem się? Ale spokojnie, przyjdzie też czas na bardziej użyteczne wynalazki. Doktorzy z kolei, jak nie trudno się domyślić, pracują w szpitalu. Do ich codziennych obowiązków należą leczenie przeróżnych chorób, wykonywanie operacji, a nawet odbieranie porodów. Teraz simowie mogą też prowadzić własny biznes. Dodatek Witaj w pracy pozwala stworzyć, dostosować i zarządzać swoim własnym sklepem. Możecie wybrać praktycznie każdy typ obiektów do sprzedaży, ustalać ceny i do woli zachęcać klientów do kupna waszych produktów. Tryb budowania pozwala na stworzenie sklepu, jaki tylko sobie wymarzycie. Od galerii sztuki, przez sklep z ciuchami, aż po księgarnię czy cukiernię. Dwie nowo dodane umiejętności to pieczenie oraz fotografia. Ta pierwsza pozwala na pieczenie ciast i dekorowanie jedzenia dla klientów waszych biznesów. Przygotowane jedzenie można sprzedawać, a nawet otworzyć swoją własną piekarnię. Z kolei wyposażenie simów w aparat fotograficzny pozwala graczom robienie zdjęć wszystkiemu, co znajdziecie w świecie The Sims. Lepsze aparaty pozwalają na robienie lepszej jakości zdjęć. Wystarczy wybrać zakupiony sprzęt z ekwipunku Sima i zrobić zdjęcie, na przykład selfie.
Można nałożyć na zdjęcie filtr, nazwać je, a także oznaczyć w nim innych simów, a potem zachować w albumie, uczynić z nich wspomnienia, aby później do nich powracać. Im częściej fotografujecie, tym więcej opcji otworzy się przed waszymi simami, także tych finansowych. Zrobione zdjęcia można bowiem sprzedawać, na przykład we własnej galerii fotograficznej. Obcy świat Sixam to nowe sekretne miejsce w The Sims 4. Aby się tam dostać, trzeba awansować, podążając ścieżką kariery naukowca, lub rozwijać umiejętność nauki kosmiczne, wybudować rakietę, zainstalować w niej generator tunelu hiperprzestrzennego i odlecieć na inną planetę. Dotychczas odkrywanie kosmosu odbywało się na poziomie komunikatów tekstowych. Teraz można faktycznie odwiedzić świat obcych. Simowie mogą spotkać tam kosmitów, z którymi rzecz jasna można się zaprzyjaźnić, a nawet zaprosić ich do domu. W Sixam do znalezienia są niedostępne wcześniej kryształy, kosmiczne kamienie, a nawet rośliny, które raz zebrane mogą być później posadzone w ziemskim ogródku. To najważniejsze rzeczy, które dodaje do The Sims 4 rozszerzenie Witaj w Pracy. Aby dowiedzieć się więcej o poszczególnych elementach dodatku, sprawdźcie kolejne poradniki na kanale The Sims Polska.